Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, a w tym filmie również tak samo jak tydzień temu poruszymy sobie temat szybkiego wbijania poziomu w tym obecnym sezonie czwartym oraz o pewnej tajemniczej rzeczy. To znaczy, że w tym filmie ponownie przedstawię wam najlepsze sposoby na wbijanie poziomu, których nie przedstawiłem ostatnio, oraz powiemy sobie o chyba największym błędzie, jaki pojawił się ostatnio w grze i gracze za jego pomocą byli w stanie odebrać nawet 500 poziom konta bezpośrednio w Fortnite. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak ciekawych filmów na kanale, no i strzelcie tę łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A i jak coś, to jestem teraz na wyjeździe i wracam dopiero w piątek, a wraz z tym na kanale powinna być już premiera live'a, który odbędzie się w niedzielę o godzinie 19:45, a na nim pogramy sobie z widzami, posprawdzamy zmiany w grze oraz rozdam wam kilka ciekawych nagród, więc wpadajcie w link w opisie, zostawcie tam łapkę wraz z przypomnieniem, to go na pewno nie przegapicie. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, temat poziomu i jego szybszego wbijania przewija się przez YouTube'a za każdym razem, gdy w grze Fortnite pojawia się nowy sezon, a do tej pory w grze nie pojawił się żaden błąd, który dał graczom od razu setny stopień karnetu bojowego. No w sumie to można by powiedzieć, że nie pojawił się, ale do ostatniego weekendu, ponieważ to właśnie wtedy w internecie pojawiły się dość ciekawe informacje na temat pewnego problemu, który był w stanie zapewnić graczom około 5 milionów expa, a można było go robić dosłownie bez końca. Wszystko to zaczęło się od pewnego leakera, który na swoim koncie na Twitterze opublikował post w ostatni weekend, w którym krok po kroku w trzech podpunktach przedstawił graczom sposób na momentalne wykonanie wszystkich zadań i odbiór 5 milionów expa. Teraz w tle możecie zobaczyć ten post i jak widać gracz musiał wejść na specjalny serwer Discord, do którego link był w tamtym poście. Po wejściu musieli zarejestrować się za pomocą konta Epic Games i wejść na kanał do specjalnego bota i napisać pewną komendę. Wraz z tym bot wysyłał wam wiadomość zwrotną, w której dawał znać, że na koncie gracza zostały wykonane wszystkie zadania, a sam gracz dodatkowo dostał około 5 milionów poziomu na swoje konto i mógł tak zrobić kilkanaście razy na jedno konto. Do tego wszystkiego były też tam informacje o przedmiotach, które zdobyliście za zrobienie tego wszystkiego i gracze również w taki sposób odbierali przedmioty kosmetyczne, których nie mieli na swoim koncie bezpośrednio w grze. Oczywiście chodzi tutaj o przedmioty z wyzwań, bo sam bot działał na zasadzie takiej, że po wpisaniu komendy automatycznie wszystkie wyzwania, które były na koncie gracza niewykonane, czyli urodzinowe, Cyphera PK, zadania restartu i tak dalej, zostały od razu wykonane i wszystkie przedmioty trafiły na wasze konto. Przez to niektóre osoby, w tym właśnie ten leaker, na swoim koncie w grze osiągnął z tego, co sam przedstawił, około 500 poziom i dopisał, że błąd ten przestał działać, co oznacza, że niestety nikt go już nie wykona i nie wbije na tym niestety poziomu. Sam błąd był dostępny w grze przez około 5 godzin, więc mało prawdopodobne było to, że ktokolwiek z was zdążył go wykonać, bo było to między godziną 23 a godziną 3 czy nawet 4 w nocy w Polsce, tak więc większość z was, w tym też ja, spałem i nie miałem go jak wykonać. Wspomniałem o nim tutaj, bo to prawdopodobnie największy błąd na poziom w historii gry Fortnite, a na pewno w całym rozdziale trzecim i ci, którzy zdążyli go wykorzystać, mają teraz naprawdę ogromny poziom swojego konta i wszystkie skiny i poziomy karnetu bojowego. Jeden z moich widzów wykorzystał ten błąd i z tego co widziałem do tej pory go ma i ma 121 poziom karnetu bojowego, więc twórcy gry prawdopodobnie nie będą usuwać graczom tego poziomu. Jeżeli ktoś go odebrał, nie straci go, a dodatkowo nie otrzyma bana.
No w sensie czytałem mnóstwo postów na ten temat i nigdzie nie było żadnej informacji o banie, chociaż wykorzystywanie błędów wiąże się z tym, to na obecną chwilę twórcy gry nie odnieśli się do tego, więc nie jestem w stanie wam jeszcze powiedzieć w 100%, czy będą za to bany, czy może jednak nie. Na obecną chwilę raczej wątpię, że pojawią się jakieś wielkie błędy na poziom w tym sezonie, bo jeden już się taki pojawił, więc na obecną chwilę wszystkim pozostało wykonywanie wszystkich zadań w grze i robienie wszystkich sposobów na szybsze wbijanie poziomu. Zanim jednak przejdziemy do kolejnych sposobów na szybsze wbijanie poziomu, dodam tutaj, że na dniach pewnie pojawi się jakieś stanowisko od twórców gry, o ile już się nie pojawiło, bo film, który teraz oglądacie, został nagrany kilka dni temu. Jeżeli coś się zmieniło w tym temacie lub dostaliśmy jakieś informacje na temat osób, które wykorzystały ten błąd, to dam wam teraz na ekranie zrzut z tych informacji, a jeżeli nie, to nic się nie pojawi na ekranie. A teraz przejdźmy już do nowych sposobów na szybsze wbijanie poziomu. Jak sami dobrze wszyscy wiecie, a przynajmniej wszyscy, którzy oglądali mój ostatni odcinek na temat poziomu w sezonie czwartym, to jednym z lepszych do tej pory jest tryb naparzanka, na której musicie wykonywać wszystko, czyli otwieranie każdej skrzynki i tak dalej, oraz oczywiście tryb kreatywny. To właśnie te dwa sposoby dają graczom najwięcej poziomów w każdym jednym sezonie ostatnimi czasy, a w temacie trybu kreatywnego muszę wam zrobić lekką aktualizację w tym filmie do poprzedniego mojego filmu na ten temat, czyli na temat szybszego wbijania poziomu. W tamtym filmie dałem wam kilka mapek na trybie kreatywnym, które działały i dalej działają i dają wam dość trochę poziomu, a teraz są już nowe mapki, a wszystkie z nich możecie znowu zobaczyć w tle tego filmu wraz z kodami i poradnikiem, jak je dokładnie wykonać. Osoba, która wszystkie te mapki omawia, to oczywiście ten sam youtuber co w poprzednim filmie, czyli właśnie GKI, który znów od poprzedniego mojego filmu wstawił kilka lub kilkanaście mapek z tym problemem, więc warto je sprawdzić, bo można zdobyć dość sporo poziomów za wchodzenie na tę wyspę. Wszystkie najważniejsze linki oraz informacje na ten temat znajdziecie w opisie tego filmu i tam zamieszczę wam link do tego youtubera, który regularnie na swój kanał wstawia poradniki z mapkami na trybie kreatywnym do expa, ale to jeszcze nie koniec. Jak dobrze pamiętacie, wspomniałem na początku filmu, że w tym filmie przedstawię wam nowe sposoby na poziom, których nie przedstawiłem w poprzednim filmie, a do tej pory mówiłem o tych, co były, no a kolejnym sposobem jest ratowanie świata. Jak się okazuje, czego sam nie wiedziałem do tej pory i dowiedziałem się dopiero po publikacji filmu, gracze są w stanie wbijać w tamtym miejscu poziom, który automatycznie wbija się na koncie w trybie podstawowym, czyli Battle Royale. W tamtym miejscu, z tego co zdążyłem przeczytać od was, jesteście w stanie wbijać dziennie około 6, 7 czy nawet 8, 9 poziomów, tak więc warto korzystać z tego sposobu, bo teoretycznie daje on około 300 czy nawet 400 tysięcy poziomów w ciągu jednego dnia. Oczywiście zależy to od tego, ile wyzwań wykonacie w tamtym trybie, ale jeżeli weźmiecie się do roboty i przynajmniej dziennie pogracie tam kilka godzin, to nie dość, że będziecie dobrze się bawić w innym trybie, to dodatkowo będziecie dostawać dość sporo poziomu. Nie wiem niestety, co dokładnie trzeba tam robić, poza tym, że z tego co się dowiedziałem, trzeba robić tam zadania, a same zadania warto wykonywać, bo jak widać można na nich wbić naprawdę dość sporo poziomu, który na pewno wam się przyda w tym obecnym sezonie czwartym rozdziału trzeciego. Sam sezon czwarty jest o wiele krótszym sezonem niż poprzedni sezon trzeci, który był w grze, bo trwa o mniej więcej 20 dni mniej, więc w tym sezonie trzeba będzie się troszeczkę pośpieszyć z wbijaniem poziomu, bo może ktoś nie zdążyć wbić 200 stopień Karnetu bojowego i nie odblokuje wszystkich przedmiotów kosmetycznych, które są tam dostępne. Na pewno jednak 100. stopień karnetów bojowego wbijecie spokojnie samymi zadaniami, więc nie macie się o czym martwić, jednakże jeżeli będziecie chcieli wbić 200. stopień karnetu, to już trzeba będzie się troszeczkę postarać i do tego przyłożyć, bo może być naprawdę ciężko. A i jak coś, to ja mniej więcej co jakiś czas będę dla was nagrywał odcinki z aktualizacjami mapek w trybie kreatywnym i z nowymi sposobami na poziom, o ile jakieś się pojawią, a przeważnie w trakcie trwania sezonu coś się dzieje w tym całym temacie. Pamiętajcie również, że po każdej dużej aktualizacji, która jest wprowadzona do gry, może pojawić się jakiś błąd na poziom, więc warto sprawdzać sobie YouTube'a zawsze po aktualizacjach, bo bardzo często pojawia się jakiś nowy sposób na wbijanie poziomu. Zauważyłem, że większość osób po dużej aktualizacji cały czas gra i nie zwraca uwagi na to, co dzieje się w grze po kilku godzinach, a to właśnie wtedy i na YouTubie, i na Twitterze pojawia się najwięcej błędów, a w tym mogą pojawić się jakieś błędy na poziom, które bardzo mocno przyspieszą wasze wbijanie poziomu. Kolejna taka aktualizacja to właśnie aktualizacja 22.10, która zostanie wprowadzona do gry Fortnite już w najbliższy wtorek i to właśnie po niej w grze mogą, ale oczywiście nie muszą pojawić się jakieś kolejne błędy na poziom, które gracze będą mogli spokojnie wykorzystać. Oczywiście ja sam nie mogę wam obecnie powiedzieć, jakie to mogą być błędy i czy ogólnie się one pojawią, bo sam o tym teraz jeszcze nie wiem i musimy obecnie czekać na nową aktualizację, która już za kilka dni zostanie wprowadzona bezpośrednio do gry w Fortnite. Ja jak zwykle będę starał się was na bieżąco informować o tym wszystkim, ale o tym błędzie, który był ostatnio, nie dałem rady, bo po pierwsze pojawił się on późno w nocy, a następnego dnia niestety już nie dało się go wykorzystać i tylko osoby, które grały właśnie wtedy w nocy, mogły go spokojnie wykorzystać i dostać ten 500 poziom karnetu bojowego. No i przy okazji, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafią do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie o kodziku Miigao 2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym największym błędzie na poziom, który zagwarantował niektórym graczom 500 poziom karnetu i czy wy macie jakiś wasz sprawdzony sposób na wbijanie poziomu, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 21. Yo!